I ruszamy z Podlesoka na w lewo na Prielom Hornadu. Idziemy na Przełom Hornadu. Pokazuje dwie godziny pięć sześć kilometrów. I tu jest taki plac zabaw. Patrz, jaka huśtawka tu jest. Mega huśtawka. Ruszamy na szlak. Właśnie spod tego rancza niebieskim szlakiem cały czas wzdłuż drogi asfaltowej. Niebieskie szlakówki bardzo rzadko, ale da się je znaleźć. Więc jesteśmy na dobrej drodze. Tu już mamy napisane turystyczki raj. Niektóre znaki pokazują dziewięć kilometrów, mapa C Z pokazuje sześć kilometrów. No w sumie nie wiem, ile tego będzie. Idziemy, zobaczymy. Tędy szlak prowadzi koło kempingu Turystyczki Raj. Fajne małe domki. Małe domki. Aha, namiotów, kamperów nie ma tutaj, tylko domki. I stoją na takich dziwnych fundamentach. Teraz mamy iść w lewo, w dół. Pokazuje strzałka. To schodzimy w dół.
Fajny.
No jest rzeka. Jest rzeka. O, jest mostek. Tu już zaczynamy, już są pierwsze łańcuchy niby, liny. No i na rozgrzewkę nie najłatwiejsze. Jesteśmy na Hardle. Hardle Hornadu, pięćset dwadzieścia osiem metrów. Idziemy teraz niebieskim szlakiem. dwa trzydzieści pięć najdalej jest pod Tomasowskim Wychladą. Ruszamy, mamy pierwszą kładkę nad rzeczką. Opodal krzaczka. No, ale to się gibie wszystko. Nie jest to takie stabilne, jak powinno.
Po drodze spotykamy coś, nie wiem co. Przestraszyłem się, jak zobaczyłem, że coś wychyla się z jaskini. Taka kapliczka. Spróbuję ją namierzyć, poczytać coś o niej. Idziemy cały czas lasem. Podejścia, zejścia, ale takie nieduże, kilkumetrowe. Błoto, las, cały czas wzdłuż rzeki. Mamy rzekę Hornad. Bystra rzeka, ale strasznie zamulona. No jak nasza raba. Ładnie. No i mamy jakieś takie utrudnienia już. O, wow. Tak prowadzi szlak po takich stopniach. Drewniane schody. Przegnite. Ciężko się schodzi, po tym lepiej podchodzić. To można zjechać.
Myślałam, że trzeba się rozebrać.
Nie sądzę. Na razie chodźmy. Znaleźliśmy plażę.
Trochę wieje, ale jakie fajne wydrążone w skale leje. Retazowy most. Tędy prowadzi dalej niebieski szlak. Czyli przechodzimy na drugą stronę Horna... Hornadu. Uła! Nieco to się gibie. I w górę. Cały czas. No, jesteśmy z pięćdziesiąt metrów nad rzeką. Uwaga, stopień ruchomy.
To Bugan.
Jakaś katastrofa śmigłowca.
Zginęli jacyś, tak, śmigłowiec jakiś się rozbił w dwa tysiące piątym, piętnastym.
piętnastego, siedemnastego lipca. Jakiś most. Chyba będziemy przechodzić na drugą stronę znowu rzeki. Tak dosyć wysoko. No jesteśmy na Klasztorskiej Roklinie. I tu teraz idziemy.
No nie, dalej idziemy.
Dokąd?
Jeszcze mamy dalej pod Tomasz Kolem do przodu.
Trochę mi to huśta. Przy zarezie. Stupaczki są. To idziemy po stupaczkach.
Jest.
No gdzie ten kurczę łańcuch na wysokości kostek zrobili? Mamy kolejną plażę. Fajne miejsce na przerwę, na kanapkę. Kolejny mostek. Pięć osób na mostku może tylko przebywać równocześnie. Nie wolno huśtać. Tak to się samo huśta. No i tak wygląda. Ach, gorąco. Kurczę, ale licha konstrukcja, nie do wiary. Ale trzyma się. No tu na Maderze to tu by się nam pojawił zjawiskowy wodospad. Ale dzisiaj to jest jakby sucho. Całą noc padało, a tu nie ma wodospadu. I znowu ta chybotka. Ło, jak ciepło. Co ja widzę? Jesteśmy uratowani. Nie, że bocian. Bufet. Wyszliśmy z lasu w końcu. I widać dopiero, jaka jest pogoda dzisiaj. Dochodzimy do bufetu. Tu jest bufet. Wypijmy piwko, idziemy dalej. No, jesteśmy nad Trtesnym Potokiem.
Nie, no przejdźmy.
Idziemy niebieskim szlakiem pod Tomasowski Wychlad.
Teraz jest Trnestny Potok, pięćdziesiąt minut. No i to jest koniec naszej podróży.
Jak koniec, to jest połowa.
Dobra, trochę tu jest zamieszane, ale znaleźliśmy. I ruszamy niebieskim szlakiem dalej. Gdzieś tu. Przez kartuzański most. Cały wybrukowany. Rozejście.
Tam idziemy.
Koniec trasy.
No to na co stan Wysocki.
Okej, gdzie ten młyn?
No tak. Jeszcze za czterdzieści pięć minut.
Stupaczki pod młyną. Mamy stupaczki przy jaskini. Te są fajne. Ruszamy. O! Rusza się to wszystko. Coraz wyżej i coraz wyżej. I coraz wyżej. I po łuku. Gdzie ta moja dziewczyna idzie? Jak dobrze? To dobrze. Nazwa stupaczki pod jaskinią chyba od tego właśnie. Fajna jaskinia. Jak się pływa kajakiem, to sobie tam można podpłynąć, nie? Ej. To stupaczka.
Ręce boleć.
Wczoraj nogi, dzisiaj ręce. Robimy nad Uziną. Jakiś taki lichy, ale się nie chybie. Chodnik górskiej służby dalej. Strasznie krzywy ten chodnik. No jest. pięćset jedenaście metrów, a jak wejście na rysy.
Taka pogoda. No weekend mega udany. Zapowiadali brzydką pogodę. A wyszło jak na moich wycieczkach. Już schodzimy do Podlesoka. Była kanapka, piwko w schronisku. Jakieś trzy godzinki do Podlesoka.
Tam chustkę ściągnąć.
Aha. Jesteśmy już na dole w Podlesoku. Widoczek na Tatry. piętnasta sześć. Wyszliśmy o dziewiątej, czyli sześć godzin w obie strony, bo to wahadełko było. Jesteśmy na kempingu. Trochę opustoszał. Dzisiaj poniedziałek. Kampery powyjeżdżały. Mało co zostało. Kilka namiotów. Parę osobówek. I co i my? Zwijamy bandża i jedziemy na Kraków. Fajny kemping. czterdzieści dwa euro za dwa dni. Dwie osoby i campervan.
I w tym mamy wejścia do parku, które kosztuje cztery złote od osoby, cztery euro od osoby. Więc jest to jakaś oszczędność. Bo jak przyjedziecie tutaj z marszu, trzeba zapłacić za parking. Tam było półtora euro za godzinę albo pięć euro za dzień. No i jeszcze wstęp do parku cztery euro za osobę. A tu na kampingu mamy już wszystko w cenie. Autko sobie stoi, czeka na nas. Spanie też tam jest. Więc tak się to opłaca ogarnąć. Całkiem niedrogo to wyszło. Knajpek na miejscu tutaj jest dużo. Żarcie, ja wiem czy drogie. Tak jak u nas ceny. Automaty z kawą, prysznice. Prądu nie kupowaliśmy, prąd kosztował siedem euro za dobę. Ale w kuchni jest możliwość na żetony, jeden żeton jedno euro. Na żeton włączyć trzy gniazdka na raz na pół godziny. To jest fajna opcja, nam wystarczyło podładować laptopy, kamery, pierdoły. To też jest fajne rozwiązanie. Jest kuchnia, pralnia, suszarka jest w pralni. Ogólnie fajny kemping. Prysznice, tu jest dziesięć prysznicy na cały obiekt i też są na żetony. Jeden żeton jest tam chyba na trzy minuty. Także Podlesok polecam.